W karate najpiękniejsze dla mnie to jest suma wszystkiego, czyli proces samodoskonalenia. E, ten proces cały mnie bardzo przekonuje. Jest to taki, jest to taki, taki sens, taki, nadaje życiu sens. To, że każdy szczegół w karate odnosi się do życia, tak, że potem każdy spotkany szczegół życia odnosi się do karate. I my dzień w dzień staramy się, że tak powiem, co, co tu bardziej e, doskonale w ogóle zrobić, zarówno w karate, jak i w życiu. Można zacząć w każdym wieku. Ja naprawdę podziwiam i zazdroszczę tym, którzy zaczynają w wieku czterech, pięciu lat, bo mają naprawdę dużo, dużo plusów z tego powodu. Natomiast oni powinni zazdrościć mi tego, że zacząłem w wieku czterdziestu lat i że ćwiczę to przez dwadzieścia, czyli aż do mojego sześćdziesiątego roku życia karate jest obecny dzień w dzień. W każdym momencie życia można zacząć karate. Karate jest w ogóle sztuka. Karate jest sztuką samą w sobie. Natomiast e, nie jest sztuką sztuczną w rozumieniu sztuki, której ja na przykład zawodowo się, się oddaję dzień w dzień, tak, mojego, mojego życia. Karate jest sztuką w tym, że e, chodzi o wyciągnięcie produktu z siebie samego, ze swojego ciała, ze swojego dusza, ze swojego umysłu, e, takiego ostatecznego produktu, który jest doskonały i przemawiający. To w tym sensie karate jest sztuką.